Drodzy rodacy, w tym wyjątkowym i pięknym wigilijnym dniu chcielibyśmy złożyć Państwu świąteczne, bożonarodzeniowe życzenia.
W Wigilię dzielimy się chlebem i dobrym słowem. Wymieniamy podarunki i życzenia. Niech ta atmosfera radości i wzajemnej życzliwości będą obecne w Państwa domach przez cały rok.
W ten wyjątkowy wieczór chcemy Państwu życzyć realizacji wszystkich planów, tych rodzinnych i tych zawodowych. Chcielibyśmy, aby czuli Państwo bliskość i serdeczność wszystkich krewnych, przyjaciół, współpracowników. Abyśmy razem budowali przyszłość opartą na tak bardzo potrzebnym dziś wzajemnym zrozumieniu i szacunku.
W tym szczególnym dniu, gdy wśród naszych bliskich łamiemy się opłatkiem, składając sobie życzenia, zapominamy o tym, co nas dzieli. Pomyślmy o naszej ojczyźnie jak o wielkiej rodzinie. Jak w każdej bywają w niej trudniejsze chwile, padają czasem niepotrzebne słowa, ale gdy przychodzi wigilijny wieczór, miłość i zgoda zwyciężają różnice zdań i poglądów. Wówczas czujemy, jak bardzo jesteśmy sobie potrzebni i jak bardzo powinniśmy być razem.
Drodzy Państwo, nie zapominajmy o najbardziej potrzebujących. Być może w naszym pobliżu mieszka ktoś, kto potrzebuje naszego wsparcia, pomocy bądź po prostu dobrego słowa. Pamiętajmy też o ludziach chorych, bezdomnych i samotnych. Każdy z nas może czasami nawet małym gestem poprawić to, co przyniósł im los.
Szanowni Państwo, wszystkiego dobrego, spokojnych świąt.
Spokojnych, radosnych i rodzinnych. Niech podniesie rękę Boże Dziecię, błogosławi Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspiera jej siłę swą siłą.